Nie żyje słynna profesor i gwiazda programów T V N U. Pożegnali ją między innymi Katarzyna Bosacka i Marek Nowicki. Nie żyje znana profesor, specjalistka do spraw żywienia i dietetyki. Zmarła pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Była gwiazdą programów T V N. Zmarła pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Smutną informację związaną z jej śmiercią przekazała Katarzyna Bosacka. Nie żyje słynna profesor. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmarła znana profesor, specjalistka do spraw żywienia i dietetyki. Była cenioną ekspertką oraz specjalistką chorób wewnętrznych, gastroenterologii, edukacji żywieniowej, a także dietetyki. Wykładała na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Była również autorką oraz współautorką wielu interesujących publikacji, między innymi Czy wiesz, co jesz? Poradnik konsumenta, czyli na co zwracać uwagę robiąc zakupy, czy Żyjmy w zdrowiu, czyli nowa piramida żywienia. Widzowie zapewne mogą kojarzyć ją również z telewizji. Nie żyje słynna profesor. O jej śmierci poinformowała Katarzyna Bosacka. O śmierci znanej profesor poinformowała Katarzyna Bosacka. Z samego rana, w nowy rok, zamieściła w sieci krótki, choć wyjątkowo smutny wpis, w którym nie tylko wyraziła swoje ubolewanie nad śmiercią ekspertki, ale również zdradziła przyczynę jej śmierci. Dziś rano, po długiej i ciężkiej chorobie zmarła pani profesor Małgorzata Kozłowska-Wojciechowska, słynna pani profesor zdrówko. Małgosiu, smutno mi i pusto bez ciebie. Do kogo teraz zadzwonię z prośbą o radę? Możemy przeczytać. Internauci również wyrazili swoje ubolewanie pod śmiercią profesor Małgorzaty Kozłowskiej-Wojciechowskiej. W komentarzach wręcz zawrzało od smutnych wpisów użytkowników sieci. Wspominali jej ogromną wiedzę i rady, jakimi się dzieliła z widzami. Nie tylko Katarzyna Bosacka pożegnała zmarłą pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku profesor. Zrobił to także Marek Nowicki. W obszernym wpisie, jaki zamieścił na Facebooku, wspomniał o jej niebywałej wiedzy, pracowitości i wspólnej jakże owocnej współpracy.
Małgorzata Kozłowska-Wojciechowska była również gwiazdą telewizji. Małgorzata Kozłowska-Wojciechowska posiadała ogromną wiedzę w temacie prawidłowego żywienia. Chętnie dzieliła się z nią innymi, podpowiadając, co mogłoby być dla nich dobre. Dużą rozpoznawalność zyskała dzięki udziałowi w programie Wiem, co jem, emitowanym na T V N Style, gdzie pełniła funkcję ekspertki. Określana była mianem profesor Zdrówko.